Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało o poderwaniu polskich i sojuszniczych samolotów. W poniedziałek we wczesnych godzinach porannych konieczne było podjęcie środków ostrożności w związku z intensywną aktywnością lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej. Przekazano także informację o podwyższonym poziomie hałasu z powodu operacji lotniczych. Komunikat Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych pojawił się w poniedziałek, drugiego września, o godzinie czwartej czterdzieści. Poderwane zostało polskie i sojusznicze lotnictwo. Uwaga! W południowo-wschodnim obszarze kraju może występować podwyższony poziom hałasu związany z rozpoczęciem operowania w naszej przestrzeni powietrznej polskich i sojuszniczych statków powietrznych, napisano na platformie X. Nocny koszmar, policja znalazła dwa ciała. Ona była w top model. Dowództwo operacyjne informuje, że ubiegłej nocy odnotowano dalekiego zasięgu ataki, mające miejsce na terytorium Ukrainy, są najintensywniejsze od dwudziestego siódmego sierpnia. Dzisiejszej nocy obserwowana jest intensywna aktywność lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej, związana z uderzeniami wykonywanymi na obiekty znajdujące się na terytorium Ukrainy. Ostatnią tak wzmożoną aktywność rosyjskiego lotnictwa dalekiego zasięgu zanotowano dwudziestego siódmego sierpnia, dodano w komunikacie. Pieniędzy nie ma i nie będzie. Tusk domaga się wyjaśnień. Polskie i sojusznicze samoloty zostały poderwane, aby zapewnić bezpieczeństwo polskiej przestrzeni powietrznej. W Kijowie wczesnym rankiem odnotowano, miasto zostało zaatakowane przy użyciu pocisków manewrujących i balistycznych. Rosjanie mieli zaatakować także w Połtawie, Charkowie, Dnieprze i Krzywym Rogu. Około godziny trzeciej polskiego czasu w całej Ukrainie został ogłoszony. Uwaga, w południowo-wschodnim obszarze kraju może występować podwyższony poziom hałasu związany z rozpoczęciem operowania w naszej przestrzeni powietrznej polskich i sojuszniczych statków powietrznych. Dzisiejszej nocy obserwowana jest intensywna aktywność lotnictwa dalekiego. pic kropka twitter kropka com slash elksepflmx.